Kolejny odcinek Chojnice z góry to dzielnica Dworcowa.
Przed nami plac Świętego Jerzego. W okresie panowania Krzyżaków w Chojnicach mieścił się tutaj szpital oraz kościół Świętego Jerzego.
W czasach PRL-u plac nosił nazwę Dzierżyńskiego.
Po lewej stronie stare budynki widoczne. Jest to pozostałość po karczmie pod Złotym Lwem.
Po prawej ulica Angowicka. Przy niej jest też targowisko miejskie.
Ulica Piłsudskiego dawniej nosiła nazwę Karola Świerczewskiego.
W czasach PRL-u oczywiście.
Tak, w czasach PRL-u, natomiast w okresie międzywojennym była to ulica, początkowo ulica Dworcowa, która ciągnęła się do samego dworca. W tym budynku po lewej stronie z figurą znajdował się pierwszy sklep zakładów rybnych, natomiast w podwórku zakłady rybne.
W dali taki placyk, tam się zaczyna ulica Zaborska i ona się kończy schodami w dół do ulicy Angowickiej.
W narożnym budynku mieścił się urząd skarbowy.
W latach 90. do początku 2000 tam był Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej oraz redakcja Gazety Pomorskiej.
Po lewej stronie w wysokim budynku mieścił się urząd ziemski. Pracownicy tego urzędu w 1945 roku wyznaczali działki rolnicze zgodnie z reformą rolną.
I lecimy dalej ulicą Piłsudskiego dzisiaj. Po prawej wstrzymana budowa budynku usługowo-handlowego przy ulicy Piłsudskiego, po lewej ulica Mestwina.
Po lewej stronie naprzeciwko Biedronki znajduje się budynek urzędu Sanepidu, a obok willa doktora Łukowicza.
Sanepidu i rondo Marszałka Piłsudskiego. Na rogu technikum, kiedyś technikum rolnicze, teraz
Teraz widzimy willę doktora Łukowicza i budynek Sanepidu.
tak, lecimy jakby z powrotem. Lecimy z powrotem w stronę tak zwanych Białych Młynów, czyli Centrum Edukacyjno-Wdrożeniowego. Tam za chwilę dotrzemy.
Tu po prawej kiedyś zmieściły się zakłady przemysłu ziemniaczanego. Produkowano tam maszyny.
Widzimy najstarszy młyn parowy w Chojnicach. Własnością był Juliusz Klotz, wybudowany w 1885 roku. Obecnie po rewitalizacji Centrum Edukacyjno-Wdrożeniowe.
Ten budynek tu po lewej to jest eksperymentarium. Jedynym niezagospodarowanym budynkiem czekającym na przeznaczenie, na pomysł jest ten takie ruiny po prawej stronie. Pięknie odnowiony budynek dawnych Białych Młynów.
W budynku na wprost mieścił się zakład rzeźniczy, a później piekarnia.
Teraz już jesteśmy nad ulicą Dworcową.
Widzimy żółty budynek, który był własnością firmy budowlanej Paula Arndta, który sprzedawał również materiały budowlane. Ciekawostką tego budynku jest, że była wspaniała wieża, dzisiaj zdjęta, nie ma tego kapturu już. Obecnie widzimy budynek gminy ewangelickiej, własnością której był. Obecnie jest przeznaczony na mieszkania prywatne.
I jedna z najpiękniejszych kamienic na rogu Alei Brzozowej i Dworcowej po lewej. O, ponownie jesteśmy nad nią.
Znów wracamy do budynku gminy ewangelickiej. W okresie międzywojennym były tutaj biura wywiadu polskiego.
Za tym budynkiem zespół budynków z szkoły podstawowej nr 3 był. Zbliżamy się do dworca. Po prawej była dawna baza MZK.
Po prawej stronie za dużym blokiem budynek z wieżą. Jest to budynek budowniczego chojnickiego pana Lewandowskiego.
Po lewej przychodnia kolejowa kiedyś.
A w budynku przed przychodnią mieszkał kierownik lokomotywowni pierwszej klasy, pan Król.
W dali w lewym narożniku było widać wieżę ciśnień, niestety już bez dachu.
Hotel Polonia, dawniej hotel dworcowy.
Ten wiadukt był chyba wysadzony w 39.
Nie, nie ten pierwszy, natomiast ten drugi.
A, ten drugi. I
On był węższy wtedy. Ten był.
jesteśmy nad dworcem.
Widzimy główny budynek dworca kolejowego, który powstał w 1871 roku. <clears throat>
O, widać go ponownie.
Tak, oraz tutaj widać jest drugi peron dworca, na który w 1939 roku 1 września wjechał podstępnie niemiecki pociąg pancerny.
W tej chwili ten teren wygląda już inaczej, gdyż od jesieni ubiegłego roku trwa przedłużanie przejścia podziemnego do ulicy Nad Dworcem. Widać po lewej pusty teren po dwóch domach mieszkalnych, który rozebrano w celu właśnie wybudowania w tym miejscu nowego dworca autobusowego.
Dalej widzimy noclegownię dla konduktorów, a następnie
I perony czwarty i piąty po prawej.
budynek sokistów i budynek posterunku kolejowego oraz pozostałość po kiedyś świetnej lokomotywowni pierwszej klasy. Tutaj mogę dopowiedzieć,
A po prawej Tymek, parowóz Tymek, widać go.
że stacja w tym momencie kończyła się kiedyś i w 1904 roku od tego momentu rozpoczęto jakby przedłużenie stacji o 200 metrów. Następna przebudowa stacji i stawianie nowych torów rozpoczęło się w roku 1944.
Po lewej ulica Towarowa.
Po lewej stronie widzimy ekspedycję towarową, a po drugiej stronie ulicy Towarowej dawne koszary łańskie.
Ten pusty plac po lewej to kiedyś były tereny chojnickich fabryk mebli. Zostały zburzone przez potencjalnego inwestora tak zwanej Galerii Chojnickiej. Te żółte budynki tam w dali to zabudowania, to co zostało z budynków chojnickich fabryk mebli.
Tutaj widać za ulicą Towarową zabudowania pierwszej jakby polskiej fabryki, tartaku pana Dulka, w 1920 roku otwarte. Budynek, gdzie mieszkał.
I tu właśnie powstaje nowy dworzec autobusowy. To jest stan na wrzesień 2020.
Z tyłu widzimy dawny plac po PKS-ie. W czasie okupacji był to plac dla pojazdów niemieckich.
I ulica Łanowa i bloki przy ulicy Łanowej. Budowa była na początku lat 70. tych budynków, które stoją wewnątrz osiedla. W latach 60. pobudowano przy ulicy Łanowej.
Dron w tej chwili jest nad ulicą Warszawską. W dali budynki, 5 budynków osiedla Spółdzielcza.
W narożniku w budynku, przed tym budynkiem narożnym budynek miar i wag oraz biur spółdzielni mieszkaniowej. Tu również widzimy rząd starych budynków pierwszej spółdzielni chojnickiej.
Po lewej komenda powiatowa policji. Ten budynek po prawej stronie to jest dobudowany w latach 70.
Na skrzyżowaniu ulicy Drzymały i Warszawskiej mieściło się kiedyś dawne kasyno wojskowe.
I ponowne ujęcie na osiedle przy Łanowej i w dali tory dworca kolejowego. I jesteśmy nad osiedlem spółdzielczym. Lata 71-72.
W oddali widzimy znowu koszary, oba budynki, białe i czerwone koszary tak zwane.
I hala wielofunkcyjna wybudowana przez powiat chojnicki dla drugiego LO i dla zespołu, dla technikum przy ulicy Dworcowej. I Polomarket z takim dużym czerwonym dachem. I dziękujemy.